Yo, siemanko, kolano, z tej strony Kacper FCB. Dzisiaj gramy w obby jakiś świat. Przepraszam, że wczoraj nie było znowu filmów, ale daily powoli się już będzie kończyć, albo jest szkoła, ale dobra, my już nie gramy to. Ucieka ze świata obby mega łatwo. Wy na początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka, bo w tą grę jeszcze nie graliśmy. To jest 50. film, który wstawię na mój kanał, bo miesiąc temu pamiętajcie, że graliśmy w dropery. Więc etap pierwszy, widzowie. Przejdziemy do etapu. Widzowie, jak to się załaduje na górze, no to ja wtedy powiem. Zginąłem etap drugi. Etap trzeci. Etap czwarty, na razie łatwo, to jest taki. Dobra, widzowie, trochę przyciszymy. Nie podgłosimy, tylko przyciszymy. Pyk, pyk, pyk. Etap siódmy. Na razie to jest łatwo, no tak ja na razie wynalazca to nie jestem. Dobra, pyk, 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 pyk. Etap dziewiąty. Jeszcze. Ale nubek. To jest prawidłowe. Mamy etap 10, widzowie. Pyk, pyk. Etap 11. Pyk, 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 pyk. O!
Dobra, do góry. I mamy etap już 12, więc łatwe. Pyk, pyk. W ogóle chyba ani razu jeszcze nie zginąłem. Tak mi się wydaje. Nie, napiszcie, czy ani jeszcze raz zginąłem. Bo nie pamiętam. Etap 16. Gdzie to? A, to znika. Pyk. Pyk. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra. Idziemy, przyciszmy to trochę, bo trochę przeszkadza nam to. Etap 18. Przejdziemy do etapu 50 i resztę będziemy to przechodzić gdzie indziej. Etap 19. I oczekujcie nowej piosenki premiery 1 września. Rok szkolny z piłką nożną razem z trąbą. Oj, zginąłem. Razem po prostu z trąbą. Będzie nowa piosenka, więc zostawiajcie łapeczki w górę i bądźcie na tej piosence. 1 września premiera piosenki. No kurde, zginąłem znowu. No kurde. Jak ja to włączyłem? No nie, no, mam pędzia nam to przeszkadza. Dobra. O, udało się, widzowie. Dobra, widzowie, przechodzimy te obby do 51 stage'a. Teraz 23. Więc czekamy na to. Leci, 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 pyk. I góra, la, la, la. Lecimy. Pyk, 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 dobra. Lecimy, pyk, pyk, pyk. I równiny jaskinie. Etap 25, okej.
Będziemy kontynuować tę drugą część z tej obby. Ale to musi, ale wszystkie byśmy kontynuowali w grudniu, żeby było ciekawiej. A my czekamy. Dobra, pyk. Uwaga. Doskoczyłem i etap 20. Nie wiem, czy... Kurde! Myślałam, że się da. Ej, o co chodzi? Dobra, no i przeszłem. Jest! Etap, ała, zginąłem! Etap 28. O nie. O nie. Dobra, widzowie. To powinno być łatwe w miarę. Tylko nie wiem, czemu znowu tak wcześnie nagrywam film. 10:04 w ogóle jest na godzina. Dobra, etap za chwilę będzie. Mamy etap 30. No i to chyba jest łatwe. W ogóle to będzie wszystko łatwe, jeśli tak będzie dalej, ale niektóre mogą być trudne. O nie, to jest czerwone cały czas. Prawie dotknąłem na końcu.
Halo, co tam?
Nie, ja, panie.
Halo?
Tu, jak to? A, tu jest. Pyk. <laughs> Ktoś spadł.
No, to ci przeszkadzam.
S, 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 S. No chyba chciałem to zrobić. Nie wiem, spadam.
A wiesz o tym? Mam teraz okres 4 dni.
Jest etap 33. Pyk. Pyk.
No.
Pyk.
Dziwne.
Pyk.
No to miałam 6 dni, a teraz mam 4. I 4 wtedy jeszcze w nocy
Etap 30. Ała, zbagowałem się.
sobie jeszcze, nie wiem, tak, nie wiem,
Nie, lagi. O, czemu ja mam takie lagi? La liga. O, widzę, że coś nam przyszło, ale to później zobaczymy.
No.
Dobra, pyk. O, co tu się odwaliło?
No, a czemu? Ale dzisiaj? Aha, no dobra.
Pyk, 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 dobra. Pyk.
No dobra.
No halo, halo.
Pyk, pyk, dobra. No nie, zginąłem znowu.
No dobra.
No co jest? Ej, widzowie, tylko podskoczę i ginę, patrzcie.
Może być zimna woda.
A no teraz jest normalnie. O co chodzi z tym obby? Jest zbagowane.
To jest niestety.
Dobra, ała, no znowu zginąłem.
No dobra, no to możemy iść, no. Jaka?
Widzowie, poczekajcie chwilę, muszę coś na chwilę zrobić. Widzimy się za 5 minut.
No dobra.
Wstrzymam swoje wideo.
No to zapytam się
Widzowie, już jestem. Najpierw będziemy przechodzić dalej etapy. Jesteśmy etap, teraz mamy 39, to będzie etap 40. Będziemy to przejść i to przejść. I mamy etap 40. Robimy dalej, gramy, nie poddajemy się. Nie! Co tu było? Czy wy też to widzieliście? Teraz na pewno. Nie dotykamy. Mamy ten etap 41. Nie! Za dużo skacze. Nie, teraz tą łamigłówkę. Tu nic nie ma. Słuchajcie, widzowie, tu jest coś, więc tu możemy przechodzić. Dobra, mam. Tylko to zostało. Pyk, pyk, pyk. O, ale tu łatwe, widzowie, bo macie raz, dwa, trzy i etap 46. Dobra, o nie, nienawidzę tego. Nienawidzę takich, bo tu łatwo spać. Ale mówiłem właśnie, że ja mówiłem o tym, że tu się da łatwo oferta. To mi przeszkadza, bo ja, widzowie, jestem na łóżku, ale ciężko mam tutaj koryłę. Widzowie, poczekajcie chwilę, bo muszę sobie ustawić. Dobra, jesteśmy już.
No co to ma być? Lagi dostałem i spadłem. To no. Dobra, dało się. Etap 48. No znowu takie same. 3, etap 49. No i ale łatwe. I idziemy ten kolejny portal, widzowie. O, jaskinie. Dżungla. Ulala. Dobra. 50. Dżungla i etap 51, widzowie. I właśnie ten odcinek już się kończy. Ten odcinek już będzie się kończył. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby się nie zaminęło. Filmy są dziennie. Odcinek będzie się już kończył. Pa, pa.